Dzieci zwracają na siebie naszą uwagę, prawda? I dlaczego to robią? Dlatego, że chcą od nas, chcą naszej uwagi, chcą czasu spędzanego z nami. W momencie, kiedy dzieje się to nadmiernie, to możemy to czytać jako taką informację, że dzieci wpadają w takie błędne myślenie, że są ważne i przynależą tylko i wyłącznie wtedy, kiedy zwracamy na nie uwagę. Co wtedy możemy zrobić? O tym w tym filmie. Powiem Wam o super narzędziu, które nazywa się specjalnym czasem. Czym jest specjalny czas i czym specjalny czas różni się od jakiegoś tam innego czasu spędzanego z naszymi dziećmi? Wydaje się, że spędzamy z dziećmi mnóstwo czasu. Ale czasem patrzymy w telefon, czasem z kimś rozmawiamy, jesteśmy na zakupach, prowadzimy samochód, jesteśmy rozproszeni. I tak naprawdę jak sobie przewiniemy cały dzień, to może się okazać, że nie było takiego momentu, kiedy na spokojnie usiedliśmy z naszym dzieckiem i porozmawialiśmy o tym, co się u niego dzieje, co myśli o tym filmie, który razem wspólnie obejrzeliśmy, co się dzieje u niego w szkole albo w przedszkolu. Czym jest w takim razie ten specjalny czas? Specjalny czas jest takim rodzajem randki. Randki z dzieckiem, no i jak to na randce? Nie bierzemy ze sobą telefonów, dajemy dziecku sygnał, słuchaj, to jest ten nasz specjalny czas. Na randkę też dobrze jest się umówić. Oczywiście spontaniczne spotkania też są miłe, ale randka to może być taka przestrzeń, na którą się umawiamy, więc umawiamy się z dzieckiem regularnie na to, że będziemy z nim spędzać specjalny czas, czas, który i dla naszego dziecka, i dla nas będzie przyjemnością. Znajdźcie takie zajęcia, które będą dla Was przyjemnością i rzeczywiście możesz dać swojemu dziecku znać, nawet jeśli ktoś będzie dzwonił do Ciebie w tym momencie, że to jest też teraz czas, który jest zarezerwowany dla niego. I możesz mu w takim wypadku powiedzieć: nie, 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 ja teraz nie odbieram telefonu, przecież dzieciaki przybiegają do nas z tymi naszymi telefonami. I możemy powiedzieć: nie, teraz nie odbieramy, do babci zadzwonimy później, teraz musimy skończyć grę w naszą planszówkę. Teraz mam najważniejszy czas, czas ze swoim dzieckiem. I to jest ogromnie ważny przekaz, który dziecku dajemy, że naprawdę jest warte tego, żeby spędzać z nim czas. Jest ważne, kochane, potrzebne. To sprawi, że nie będzie musiało domagać się od nas tej uwagi cały czas, tylko będzie miało takie poczucie, że niezależnie od tego, że czasem jesteśmy zajęci gotowaniem, czy sprzątaniem, czy robieniem zakupów, to przed nim takie pół godziny w ciągu dnia, kiedy naprawdę razem spędzimy chwilę i będziemy mogli dawać sobie 100% uwagi. Specjalny czas może inaczej oczywiście wyglądać dla dzieci w różnym wieku. To jest też takie odpowiedź na pytanie, czy karty narzędzi wychowawczych nadają się dla dzieci małych, czy może raczej dla starszych. Dla wszystkich. Dla wszystkich i karty narzędzi też nadają się do stosowania samemu na sobie, bo specjalny czas to jest też coś, co warto samemu sobie dawać od czasu do czasu.
Dzieci od około drugiego roku życia do szóstego potrzebują codziennie minimum pół godziny specjalnego czasu. Dzieci między 6. rokiem życia a 12. Potrzebują raz w tygodniu minimum około godziny. Dzieci starsze potrzebują tego specjalnego czasu minimum raz w miesiącu, ale żeby to było jakieś takie super wydarzenie, jakiś, nie wiem, wyjazd razem z rodzicem, spotkanie, wyjście na jakieś targi, jakieś takie wydarzenie, które jest rzeczywiście czymś wyjątkowym dla rodzica i dziecka. Specjalny czas można spędzać oddzielnie mama z dzieckiem, oddzielnie może spędzać tata z dzieckiem i naprawdę różne konfiguracje są tutaj możliwe. A pytacie mnie czasem, czy jak spędzać czas z malutkimi dziećmi, kiedy nie możemy jednego dziecka odstawić. Wtedy, jak dzieci są małe, warto tak próbować spędzać ten specjalny czas w taki sposób, że jeśli spędzamy specjalny czas ze starszym dzieckiem, to dajemy sygnał, że teraz to starsze dziecko wymyśla zabawę dla naszej trójki, dla na przykład mnie i młodszego dziecka. A jeśli jest czas specjalny dla młodszego dziecka, to teraz to drugie dziecko, ono teraz wymyśla tą zabawę i tu jesteśmy i robimy to, co ono decyduje. Więc to są też takie różne formy spędzenia specjalnego czasu. Testujcie, sprawdzajcie i dajcie mi znać, co już stosujecie. A może to jest dla Was nowa koncepcja, też jestem bardzo ciekawa Waszej informacji tutaj. Czy ten filmik jest dla Was użyteczny? Jeśli tak, to zasubskrybujcie, polubcie. A ja się nazywam Joasia Baranowska i jestem prekursorką pozytywnej dyscypliny w Polsce.